Odnowić taki regał by szło. Ale są kolejne easter eggi po działalności. Jakieś ładne, ozdobne regały. Jest główne wejście. Sorry. Tu jest główne wejście do tych. Ale to chyba... Tu chyba będzie część biurowa. Tak mi się wydaje. Wow, wow, jakieś tutaj pozostałości. No dobra, z wentylacją od razu zrobione. Tu może jakieś laboratorium było. Tutaj też jest takie urządzenie. Lecz Kamil za głupi, żeby to wiedział, co to jest. Ale lampy albo coś to było.